Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Commoro i zapraszam do kolejnego odcinka z serii Gameplay. E, dzisiaj będziemy grać na Przeklętej Kotlinie, jest to tryb gry Unranked, M M R na poziomie mniej więcej dwa tysiące siedemset, więc dobiera nam graczy pomiędzy złoto, platyny, diamenty oraz masterów. Skupimy się przede wszystkim na mojej postaci, to co robię źle, to co robię dobrze, wyciągniemy sobie, postaramy się wyciągnąć wnioski z tego, co robię źle, ale na początek króciutko mówimy sobie drafty. Dwa dwuosobowe premady, Kharazim z Utherem oraz ja z Thrallem. Natomiast wróg posiada czteroosobowy premade od Illidana do Guldana i Rehgar jest sam. Więc teraz tak. Ech, na początku wydraftowaliśmy wcześniej D H K, jedna z lepszych postaci. Wróg wcześniej wydraftował Wikingów. Ja, moją odpowiedzią na zaginionych Wikingów był Abatur. Żeby skontrolować Wikingów, macie kilka możliwości. Albo wybieracie sobie postacie, które mogą ścigać się, zbierają doświadczenia. To jest właśnie dla przykładu Abatur. Postacie, które mogą ich gankować, dla przykładu D H K, albo budujecie silny line-up, który w, w początkowych fazach gry jest bardzo potężny i może wywołać pod totalną presję, niszcząc na początku szybko forty, korzystając z tego, że wróg ma cztery postacie, a nie pięć do tego, tak? Czemu ja muszę przestać mówić to tak, bo to jest po prostu okropne. Natomiast przeciwnik posiada właśnie tych zaginionych wikingów, posiada Abatura z Illidanem i Rehgara do tego, więc trzy agresywne postacie, które mają potężną ze sobą synergię oraz Guldana, jednego z lepszych magów w grze. Dobrze, żeby nie przedłużać, zaczniemy meczyk. Na poziomie pierwszym Abaturem wybrałem, mm, wybrałem sobie ulepszenie rozprysku kolców, czyli skrócenie cooldownu sekundę i zwiększenie jego zasięgu. Bardzo dobry talent po pierwsze, bo możemy sobie wzmocnić możliwości wave cleara, no a po drugie w samych walkach drużynowych też jest bardzo fajny, bo będziemy się budować właśnie po ten rozprysk kolców i, i ma to fajną synergię z pozostałymi talentami. Wróg się od razu tutaj rozdziela, zgrupuje się na środkowej alejce, zaraz ten Rehgar również dojdzie tutaj, tylko przejmie tutaj wizję.
The battle begins.
No i moi gracze decydują się, żeby rozdzielić również siły.
Three.
Po pierwsze ma Thrall nadzieję na przykładu, żeby zabić Wikinga na górze. D H K się przekopie zaraz na środkową alejkę. Więc nie chcemy tracić tego doświadczenia na samym starcie. I tutaj już pierwszy ruch z mojej strony, zobaczcie. Miałem możliwość, żeby się od razu tu przekopać z miejsca i zmarnować swoje przekopanie. Albo gdzieś, nie wiem, na jakąśkolwiek, jakąkolwiek alejkę. Jednak ja w swoim ślimaczym pędem tutaj sobie chciałem dobiec. Z tego względu, że z tej pozycji mam możliwość zrzucenia min w ważnych miejscach. Tutaj jedną, tutaj drugą, no i tutaj trzecią. Miny służą nam do tego, żeby dać nam informację do tego, co się dzieje na mapie i służą nam do tego, żeby yy, spowalniać rotację wroga. Żeby dać nam tą kontrolę na mapie. Więc jeżeli wróg tędy będzie, będzie rotować, co prawie na pewno zrobi, to już od razu zrzuci go z wierzchowca, da informację tu graczowi na topie, że, że, że nadchodzą i to samo się dzieje na dolnej alejce, jeżeli tędy będą przychodzić. Powinien tutaj kolejną minę, ale na początku mamy tylko trzy miny.
Więc to jest istotna kwestia. Wchodzę od razu na, na symbiotem na pierwszego, pierwszą szarańczę, aby zneutralizować nerubiański pancerz od Anubaraka, w razie gdyby chcieli zaraz tutaj agresywnie wjechać, bo no, mamy tutaj tylko dwóch sojuszników. Wróg natomiast ma Anubaraka, który może tworzyć sobie, może tworzyć szarańcze, przepraszam, robaczki, no i Illidan może za pomocą uniku też absorbować amunicję zwierz, więc ma potężne możliwości, żeby spuszować to, ale ze względu na to, że wchodzę od razu na Karazima, szybko koncentruję się na tym, żeby niszczyć tych stronników, żeby pomóc, pomóc yy, trzymać się przy życiu na moim, moim sojusznikom i zobaczcie, nawet nie ma tutaj za bardzo możliwości presji od strony wroga. Jak dostaję, otrzymuję obrażenia, od razu się wycofuję delikatnie. Jak mam tylko możliwość, wchodzę na stronników w momencie, kiedy oni zadają obrażenia strukturom. Nie stronnikom, tylko strukturom, bo te obrażenia strukturom to one już nie odejdą. Wróg nie ma żadnego, żadnej możliwości, żeby tych struktur naprawić. Natomiast wspomagać e, sojuszników, żeby odpuszować te minionki, to już jest jakaś no, mniej ciekawa tutaj decyzja. Wchodzę na Karazima. Mocno tutaj obija jeszcze Anubaraka. Fajna synergia pomiędzy Karazimem a, a, a Abaturem, z tego względu, że on może agresywnie zdaszować się, a ja z symbiontem mogę w, w, no wtedy dokonać maksymalne obrażenia, jakie tylko mam możliwość. W międzyczasie stawiam tutaj właśnie jeszcze miny. Mój, mój moja drużyna dostała informację, więc się po prostu wycofuję pod bramę. Tutaj stawiam kolejne miny. A widzicie, jest informacja, że wróg tędy nadchodzi. Więc na razie jeszcze nie, nie mam potrzeby, żeby swapować doświadczenie ciałem, bo wszyscy moi, moi bohaterowie to robią. Wszyscy wrogowie praktycznie yy, poza Regarem decydowali się na zrotowanie na Trala, tak? Nie miał za bardzo szans, bo był tutaj wystawiony. Więc decyduję się, zobaczcie, tutaj nie ma żadnego doświadczenia. Tral się podpowiada, żeby zbierać doświadczenie z, z dolnej alejki, więc zobaczcie, co ja teraz zrobię. Yy, skaczę od razu na dół, żeby zbierać doświadczenie ciałem, tak? Nawet gdyby ten, ten, ten wiking się na zaatakowanie mnie, co pewnie mnie nie zauważył, to mi nie zagraża i automatycznie zbieram doświadczenie z górnej alejki, żeby nie zmarnować doświadczenia i tutaj. Więc ratuję, jeżeli chodzi o naszą, moją drużynę pod względem zbierania doświadczenia i jeszcze nie jesteśmy w ogóle w tyle, pomimo tej rotacji wroga na naszego bohatera. Ustawiam się teraz tutaj. Zrzucam dodatkowe miny, jak mam możliwość. Pojawia się trybut u góry, więc wspomagam moją drużynę tutaj symbiotem w walkach drużynowych. Tral ginie, ale, nie, ale na szczęście w konsekwencji również tutaj Illidan zginie, z tego co pamiętam. Więc najgorzej to nie wygląda. Wróg niestety zdobył pierwszy trybut. Też niewiele brakowało do tego, żeby, jak widzicie, Guldana zabić, ale Regar go ratuje. No to już moja drużyna rezygnuje z tego ataku. No to jak już widzę, że jak nie ma sensu trzymać symbiota, no to schodzę tutaj z gracza.
Od razu dostaję się tutaj szybciej na dolną alejkę, żeby zbierać doświadczenie te ciałem. No i tutaj wspomagam jeszcze, żeby nie marnowało się również stąd doświadczenie, żeby moje struktury nie zmarnowały całej amunicji, co też jest kiepskie, bo jak zapomnę, potem nie zdążę gdzieś, no to szybko one będą tutaj dostawać obrażenia od, od stronników. Widzę Trala na dole, są wystawione troszkę niedogodną pozycję, nie mam informacji, gdzie jest jeszcze wróg, więc decyduję się na wycofanie się, jakby wróg chciał zrotować. W, te, w tej sytuacji pojawia się kolejny trybut na górze, więc wiem, że jestem tu w miarę bezpieczny, więc zaraz zobaczycie, że podejdę bliżej. Jako że tutaj mm, również wróg zaczyna puszować, to się przekopuję od razu Abaturem tutaj, żeby zbierać doświadczenie ciałem i wspomagam moją drużynę za pomocą symbionta w walkach drużynowych ponownie. Wikingowie mają tą możliwość, że mogą puszować trzy linie naraz, a ja mam tą możliwość, że mogę puszować, że mogę zbierać doświadczenie z linii oraz wspomóc moją drużynę w walkach drużynowych. Z konsekwencji tutaj również Illidan zginie, nie jest najgorzej. A biorąc pod uwagę, że Trala nie było z nami w ogóle, tracimy kolejny trybut, okej, tak, ginie jeszcze D H K, ale zobaczcie, że Thrall spuszował fort na dole. Tribut za fort, to jest dobry, bardzo, bardzo dobry, do, dobra decyzja z jego strony, no i, i dla nas się to jak najbardziej opłaca. To będzie problematyczne będzie w sytuacji, jeżeli stracimy kolejny, kolejny trybut. Staram się uratować jeszcze bramę na górze, ona już nie ma w ogóle amunicji, więc ja też za bardzo nie mam takiej możliwości, Uterowi kończą się punkty zdrowia, więc robiłem co mogłem, żeby przede wszystkim nie stracić studni, no ale jak zobaczycie, to nie jest możliwe, jeszcze jest Gul'dan, dużo stronników, Uther nie ma punktów życia, nie ma możliwości wave cleara, więc za bardzo nam się to nie uda. Na poziomie czwartym biorę sobie adrenalinowy szał, żeby zwiększyć szybkość ataku nosiciela yy, symbionta, tak? A na poziomie siódmym wezwanie muła, jeden z najlepszych talentów dla Abatura. Zobaczcie, że dużo z tego talentu wycisnę.
Shall we see who gathers?
W tym meczu bezpośrednio. Wchodzę tutaj na Kharazima, ratując mu tyłek jeszcze tą tarczą, muł już zaczyna naprawiać. Pojawia się trybut na dole, więc czuję się w miarę bezpiecznie u góry. U, teraz no moja drużyna troszeczkę nie, nie dogadała, bo Thrall oczekuje, chce, chce spowolnić rotację. Ja to jeszcze zrzucam minę. Ale Uther nie chce zejść w ogóle, z tego względu, że D H K informuje nas, że dopiero za czternaście sekund ma możliwość skoku. Więc Thralla, pomimo że pomogłem Thralla tutaj minę jeszcze go spowolnienia, to nie byłem w stanie go uratować przed Illidanem, który no, dosięga praktycznie każdego w takich sytuacjach. No i jesteśmy w tej sytuacji przeklęci. Tu mój pierwszy krytyczny błąd. Kochani, jeżeli jest, dostajecie klątwę na tej mapie, to jest bardzo istotne, żeby wycofać się Abaturem od razu w, w pobliżu na jednej z naszych twierdz. No bo wszystkie te fortyfikacje są wyłączone, one nie, nie zadają żadnych obrażeń, przez co tak naprawdę możemy szybko zginąć. I to jest mój pierwszy krytyczny błąd, ja tego w ogóle nie wziąłem pod uwagę, skoczyłem sobie sobie tutaj na dół, tymczasem tutaj agresywna rotacja od strony wroga i nawet nie ma możliwości, żeby się przekopać i ginę. Wbijamy dziesiąty poziom, biorę ostateczną ewolucję, przede wszystkim, żeby kopiować Thralla, potężne, potężna synergia pomiędzy tymi postaciami, ale również Kharazim to też jest fajna kopia i Uther również też fajna kopia.
Za chwilkę powrócę do życia. Ten, ten fort już jest stracony, wiemy o tym, ale ja nie chcę, żebyśmy stracili ten fort, więc od razu rzucam tutaj muła. Przekopuję się tutaj na górę i wspomagam, żeby, żeby nie stracić. Najgorsze, co może być, moi drodzy, to jest stracić fort, jak ma pełną amunicję. A mi się jeszcze u, uda podciągnąć ten fort przez, przez krótki okres, przez tam pewien okres czasu. Olaf myśli, że mnie tutaj zgankuje, no ale jest osamotniony, no to za bardzo takiej możliwości nie ma. Jeżeli mam, jeżeli to widzę, no to, no to, no to spoko, nic się nie stanie. Naprawiam fort i dokonuję, no wszystko, wszystko co mogę, cały arsenał wykorzystuję, żeby odpuszczać tych tutaj stronników.
Some feelings might fail once more.
Kończy się klątwa i doświadczenie w miarę na równym poziomie. Tutaj jeszcze wspomagam, żeby ten fort też za bardzo nie ucierpiał. cztery kile do sześciu. Tutaj wróg będzie rotować na Karazima. No nic niestety nie będę w stanie zrobić, jeszcze spróbuję mu tutaj pomóc. Informuję jeszcze moją drużynę, że muszą się trzymać razem. Nie mogą tak wybiegać i puszować sobie tej uter, puszować górną linię, tylko muszą trzymać się razem, żeby móc coś w tych, coś w tych walkach drużynowych wycisnąć. I od tego momentu mniej więcej zaczniemy już powolutku wygrywać. Wróg tu jeszcze odpuszczowuje obóz najemników. I, kon, i kokon został użyty, i przerażenie Gul'dana zostało użyte. Karazim dużo czasu kupuje dla naszej drużyny. Teraz nie wiem, czy on laga dostał, czy nie w stronę mapy kliknął, czy troluje, ale niestety ginie. Mógł jeszcze spróbować się wycofać. No ale nic się nie stało. My tutaj wywołujemy dodatkową presję z olbrzymem na górnej alejce, który teraz zrobił. Więc tutaj również dodatkowe struktury zniszczymy.
Destroyed a fort.
Ja za bardzo nie mam możliwości, zobaczcie, żeby puszować za pomocą ciała. Z tego względu, że tego w ten fort nie istnieje i ten fort też już teraz nie istnieje. Więc ten obszar dla nas jest neutralny. Tutaj nie wiadomo, co się dzieje. Mógłbym zrzucać miny, żeby zapewnić nam wizję, żeby spełnić rotację wroga, ale musimy pamiętać o tym, że wróg wziął wikingów, więc on nieustanną presję chce wywołać na tych alejkach. Ja też chcę tą nieustanną presję tutaj wywoływać, więc muszę jakoś ograniczyć jego możliwości, żeby to nie wyglądało na tej zasadzie, że już nie mamy w ogóle tej otwartej przestrzeni, a wróg ma wszędzie wizję, która jest bardzo istotna. Przekopuję się. Tutaj już czuję się bezpiecznie, nie ma problemu. Widzę, że rotacja wroga jest na środku, na środku, więc zbieram tu doświadczenie. No i wykorzystuję yy, mój ostateczną ewolucję na tralu. Zabija, od razu przestaw się na kruchy cel, czyli zabijamy Regara, zabijamy yy, Guldana. I tutaj mały misplay z mojej strony. Gdyby udało mi się trafić yy, duchowym wilkiem w Illidana, to być może mój kolega by przeżył. Nie udało mi się trafić, no ale na szczęście D H K w niego trafia. Przyciągnięciem i dobijamy również Illidana.
Pojawia się kolejny trybut. Tutaj jest wiking, mam tego świadomość, ale nie obawiam się tego wikinga. Wiem, że sam nie jest w stanie mnie zabić. Gdyby to było więcej wikingów, byłoby co innego. Tutaj zrzucam dodatkowe miny. Jeszcze zaraz będzie, będzie widać. No i wiking myśli, że mnie dojedzie. Jak go specjalnie troluję i, i za pomocą sobie tam go dobijam. Mamy kolejny trybut. Tu wspomogę, żeby... Wa- bardzo ważne zadanie Abatura, moi drodzy, to jest to, żebyście to wy odpuszowali te obozy najemników, które wróg zrobi. Mogą nas wspomóc z tym sojusznicy, jeżeli nie mają nic tego do roboty, okej, ale to jest przede wszystkim wasze zadanie. Więc jeżeli wróg zrobi olbrzymy, a one podejdą do twierdzy i je zniszczą, no to coś, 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 coś tu nie tak poszło. Wrogowie natomiast, natomiast rotują teraz na D H K. Ja nie, nie, nie było za bardzo, byłem teraz tu się trzymałem, więc nie mogłem tu za bardzo rzucać min. Staram się go wspomóc jeszcze symbiontem, no ale ni-, niestety czterech na półtora, że tak powiem, no bo ja tak liczę, że D H K to jest jeden, a symbiont to jest takie pół, to nie miał za bardzo możliwości, więc ginie.
Hero slain.
Przekupuję się na górę, żeby mieć możliwość zrzucenia tutaj min. Jak widzicie, zabezpieczam tymi minami, więc dostaję informację, że wróg robi tego bossa. To było dość, dość takie prawdopodobne, mocno bardzo prawdopodobne, tak, dla niektórych graczy nawet oczywiste. No ale to, żeby moi sojusznicy też o tym wiedzieli, żeby tutaj nie face-checkowali, czasami nie ginęli też niepotrzebnie. To dałem dodatkową, tutaj możliwość, dodatkową wizję. Kolejna walka drużynowa, ja się przekopuję na dolną alejkę, że, dolną alejkę, żeby jakąś presję wywołać. Leci kokon. Ja zaraz, jak to się skończę bawić, to też wspomogę moją drużynę, rzucając kolejny, kolejną, kolejną um, ostateczną ewolucję. Znowu na trala. Illidan ginie i od razu szukam jakiegoś kruchego celu. Na, na początek omijam Olafa oraz Anubaraka. Skupiam się na Guldanie, ale jak widzę, że... Znaczy jak tutaj moja drużyna ubija tego Anubaraka, który był za bardzo wystawiony, myślałem, że zabiję jeszcze Regara. Nie było tak, nie trafiłem znowu wilczkiem, no ale kończy się mi symbiot, nic się nie stało i tak bym go nie dobił. Skoro się skończył mój ultimate, z miejsca przekupię się na górną alejkę, żeby wspomóc odpuszczać tego bossa. Tutaj wrzucę jeszcze miny. No i mam tego muła, więc zawsze mogę tutaj naprawić struktury i jakiekolwiek obrażenia, które ten boss by zadał. Na poziomie trzynastym i na poziomie szesnastym transfuzja somatyczna oraz jadowite kolce, czyli z, lecze, leczenie za każde trafienie z, z rozprysku kolców w, w bohatera, więc rzucimy to załóżmy na trala, trafimy w kilku wrogów, to mocno go podleczymy, natomiast tutaj mamy spowolnienie wroga czterdzieści procent dwie sekundy, co bardzo mocno ogranicza Illidana, Regara dla przykładu, więc też dobry talent. Zbieram tu doświadczenie z góry. Miałem informację, że wróg był gdzieś tutaj w tych, w tych okolicach, więc nie obawiam się wroga, mogę zbierać doświadczenie ciałem.
No i tu wspomagam jeszcze sojusznika. Pojawia się kolejny trybut na dole, więc czuję się bezpiecznie u góry. Doświadczenie w miarę na równym poziomie cały czas się trzyma. No i kolejna ważna dla nas walka z tego względu, że tu mamy to dla nas trzeci trybut. Dla wroga też ważna, bo chce nas powstrzymać oczywiście przed tym. Kopiuję znowu trala. Z miejsca od razu przerzucam się na kokon, który został na niego rzucony, bo nikt inny tego nie robi, a postacie, które mają szybkie ataki, są do tego zdolne. Od razu szukam kruchych celów, czyli Illidan został zabity, to przerzucam się na Regara. Dobre przyciągnięcie strony D H K, więc również martwy. Wróg zdobył ten trybut jednak mimo wszystko. Staram się jeszcze tutaj, już trafiłem wilczkiem w, u, u Guldana, ale już skończył mi się trybut, więc kończy mi się zdolność bohaterska. Przerzucam się na środkową alejkę, żeby odpuszczać ten obóz najemników. Cały czas próbuję, próbuję opóźnić ten push wikingów, skontrować go w jakiś sposób. Nie uważam, żeby Uther był konkretnie do tego potrzebny, ale no, skoro moja drużyna tutaj robi bossa, może to, może to robić, nieważne, też, też nie jest jakaś tragiczna decyzja. Naprawiam od razu struktury. Tutaj już były naprawione wcześniej od bossa. No i zbieramy doświadczenie. Wróg tutaj zrobił e, obóz najemników, przekupił go za pomocą wikinga, ja to od razu widzę, więc podstawiam miny. Na całe nasze szczęście tutaj jeszcze wieża pomaga w obijaniu go. I teraz robię taki pewien błąd, zobaczcie. Nie chodzi o to, że biję łapką, ja wiem, to jest komiczne. Chodzi o to, że ustawiłem się z tej strony. Powinien się ustawić z tej strony, bo w momencie, kiedy zrzuciłbym szarańczę, ona od razu przerzuciłaby się na, na olbrzyma i mógłbym na nią skorzystać z symbionta i zadać więcej obrażeń niż, niż z ataków podstawowych. Tymczasem ja z tej strony się ustawiłem. Jak zobaczycie, jak od razu się pojawi szarańcza, to ona z miejsca sobie pójdzie do góry, całkowicie zignoruje tego olbrzyma. Rzucam kolejną minę. O, widzicie, pojawia się szarańcza, od razu ignoruje olbrzyma. No ale niewielka różnica, bo już i tak był prawie, już mocno był obity ten olbrzym. Dostajemy tym razem my klątwę w końcu.
You shall fall.
Pomimo lekkiej przewagi struktur, teraz już dostałem klątwę, więc czuję się w miarę pewnie, wszystkie linie będą puszowane. Wskakuję na środek, aby zrzucić jakieś dodatkowe miny, wspomóc naszą drużynę. Wskoczę na Karazima. Postaram się Illidana zabić, ale on za pomocą metamorfozy ucieka na dogodną pozycję. No i również yy, Anubarak wykorzystuje kokon, aby móc się wycofać. D H K puszuje górną linię. Ja tu się wystawiam jeszcze, żeby móc jakieś dodatkowe miny podrzucać i zaraz pomogę moją drużynę na dolnej alejce, ponieważ staram się wspólnymi siłami tutaj coś zdziałać, czyli spuszować pierwszą twierdzę wroga. Skakuję oczywiście na trala. Jestem najbliżej wystawiony, więc najwięcej obrażeń jestem w stanie za pomocą niego zadać. Schodzę. No i wykorzystuję klona. Od razu leci yy, trzęsienie ziemi. Bardzo dobre przerażenie, aby skontrolować to trzęsienie ziemi.
Poleci totem, żeby nas ponownie tutaj spowolnić mocno. No i mój ko-, mój klon już się już powoli kończy. Wjeżdżam głęboko, szukam kruchego celu. Chciałem Guldana dobić, ale dostał do-, dobre, pradawne uzdrowienie. Mało brakowało, byśmy Illidana również zabili. On też ucieka. Na poziomie dwudziestym zbiorowa świadomość, czyli dwa symbioty, bardzo dobry talent, zwłaszcza jeżeli bierzemy wszystkie talenty pod symbiot praktycznie, więc potężna synergia. Thrall niestety już w takiej sytuacji nie będzie w stanie uciec, moja drużyna się wycofuje. Mając świadomość tego, już starałem się tutaj pomóc Thrallowi, żeby chociaż zabić Illidana, w konsekwencji to nie miał możliwości. Skoro widzę, że moja drużyna tutaj puszuje dół, to ja automatycznie przekopuję się na górę, żeby jakoś tą presję u góry wywołać. Widzę, że szybko D H K ginie. I w tej sytuacji, skoro nie mam, nie mam zetki, czyli tego tunelu, to za pomocą przycisku B, czyli kamienia powrotu, wracam do bazy, na, na, no bezpiecznie wracam sobie do bazy po prostu. Karazim również ginie, wróg zaraz będzie miał dwudziesty poziom. Wspomagam go, żeby tutaj troszeczkę zniechęcić wikingów. I wychodzę bardziej na środek, żeby mieć zasięg rzucania tej min, aby móc dać mojej drużynie informację, czy wróg robi, czy wróg robi tego bossa, czy też nie. Oczywiście bardzo możliwe, że tak, ale nie, mam, nie, nie wiemy, czy zacznie on od obozu najemników, czy, czy od bossa. Oczywiście robi tą lepszą decyzję, czyli zaczyna od bardziej kluczowej, kluczowego obozu najemników, czyli bossa. No ale dzięki temu, że mam miny, to moja drużyna nie musi się tutaj przyznać. Pomagam też Uterowi zabić dwóch wikingów. Ich też tak bardzo nie boi na poziomie dwudziestym wzięli kontynuację, czyli skrócenie czasu odnowienia tych wikingów o pięćdziesiąt procent w momencie, kiedy giną, do odrodzenia się. Zrobili tego bossa. I teraz zaraz będzie walka drużynowa na górnej alejce. Ja zaraz skoczę na Utera, żeby wspomóc go tutaj, yy, już odpuszować tego bossa, zadać mu jakieś konkretne obrażenia. Zbiorowa świadomość się załącza. Dwa symbioty. Wykorzystuję mu, żeby naprawić tą wieżę, która miała tyle punktów zdrowia. No i zaczyna się walka drużynowa. Tym razem kopiuję yy, Karazima i od razu wjeżdżamy agresywnie, żeby unieszkodliwić Guldana. Zabijamy go. Anubarak nie jest moim celem, więc przegrupowuję się, podleczę moją drużynę i szukam jakiegoś dogodniejszego celu. Bardziej kruchego. Mój dash został ogłuszony przez Anubaraka, ale niestety, niestety Illidan oddalony drużyny ginie. Mocno puszowany, no, puszowana twierdza, informuję moją drużynę, żeby to jak najszybciej przyszła i pomogła to odpuszować, ponieważ mam muła, więc mogę taki fort bez problemu tutaj naprawić. No i tak też się dzieje.
Także ja jestem przekonany, że gdybym nie użył tutaj kilka razy muła na górnej alejce, to tutaj, to tutaj tego, tej twierdzy żeby nie było. Tak samo tutaj jakbym nie użył, to tutaj już by bramy przynajmniej nie było. Wykorzystuję jeszcze trzy miny. W razie jakby to jakaś dodatkowa presja była, ja bym o tym zapomniał, żeby, żeby na pewno zabezpieczyć tą, ten, ten tutaj budynek, tak? No i wspomagam Karazima tutaj, żeby jakąś dodatkową presję wywołać. Nie mam nic ciekawszego na razie, nie mam nic ciekawszego do roboty. Pojawia się bardzo kluczowy trybut dla przeciwnika, no bo może zdobyć on klątwę, yy, jakąś presję wywołać. Jeżeli wygra tego teamfighta, może zrobić bossa i nawet skończyć tą grę. No ale my też, jeżeli wygramy tą walkę drużynową, to też ją możemy skończyć. Trzeba wziąć pod uwagę, że oni nie mają jeszcze Illidana. Więc, więc troszeczkę błąd z ich strony, że tak agresywnie walczą. Ale mają wikingów, których też tutaj wykorzystali sobie. I zobaczcie. Wróg wyko-, Zaraz czekajcie. O, jest. Wróg wykorzystał kokon, tak? Ja sobie spokojnie czekam grzecznie, niech ten kokon sobie siedzi. Nie chcę wykorzystywać z miejsca ostatecznej ewolucji, żeby jej nie zmarnować, bo wróg mógłby się wycofać po prostu i przeczekać to. Natomiast w momencie, kiedy Anubarak wskoczył z podziemnej szarży, od razu użyłem yy, w mojej zdolności bohaterskiej. Na tej, na tej, na tej zasadzie chcecie z tego, powinniście z tego korzystać. Szukam kruchego celu, więc wybieram Regara. No i udaje mi się go dobić. Następnie Anubaraka tutaj dobijamy. No i wikingów. Kończy mi się symbiont, podchodzę bliżej, żeby tutaj odpuszczać tu środek, chociaż tak naprawdę, to biorąc pod uwagę, że bez Illidana wrogowie tutaj zginęli, to już będzie praktycznie po meczyku. Chociaż nie, jeszcze nie będzie po meczyku. Jeszcze nie będzie. Przeliczyłem się. Nasi sojusznicy robią tutaj yy, bossa. D H K obóz najemników, bardzo niebezpiecznie. No i udaje, udaje mu się wycofać. A ja puszuję środkową alejkę, czuję się w miarę pewnie. Biorąc pod uwagę, że dopiero co wygraliśmy walkę drużynową, widzę tutaj wroga, co muszę odpuszować obóz najemników. Boss jest przez nas zrobiony. No i mam świadomość tego, że moja drużyna będzie się przykrupować na, na dół i będzie chciała tutaj zaatakować. W ogóle nie wziąłem pod, pod uwagę tego, że wikingowie będą tutaj flankować. Weźmie, tutaj Hektor weźmie cztery, trzech wikingów, mając talent dużo może więcej, możliwość ogłuszenia, yy, Abatura dobija mnie drugi raz, więc w ogóle tego nie przewidziałem i to jest moja ostatnia deska w tym meczu. Cały, cała wroga drużyna odpuszowuje yy, bossa, natomiast moja drużyna, do, dobra reakcja z ich strony tutaj, widząc trzech wikingów, od razu decydują się, żeby, żeby ich zrotować, przerzucić się na nich i wszyscy trzej tutaj będą ginąć.
Więc śmiało można powiedzieć, że jeden za jednego w tym przypadku. Wróg uratuje jeszcze dolną twierdzę. Ja nie żyję, wikingowie nie żyją. Talenty równe, więc mamy równe szanse, tak? Ja, ja to muszę przestać powtarzać to tak, bo to jest straszne. Więc w takim wypadku y, moja drużyna decyduje się na walkę drużynową. Pomijając fakt, że jesteśmy troszeczkę na niedogodnych pozycjach, ale nie, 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 nie atakujemy bezpośrednio to jeszcze struktur. Przychodzi kokon. Zobaczcie, jak Thrall się trzyma przy życiu, to jest coś niesamowitego. Cały czas leczony przez dwóch sojuszników, przez swoją pasywkę, przez zadanie pancerza. Nie jest w stanie po prostu zginąć. Informuję moją drużynę, że zaraz wchodzę, bo, bo, będę, bo żyję, zaraz będę żyć. O, to informuję. Z miejsca od razu wykorzystuję symbiont na Thrallu. I staram się unieszkodliwić wrogi Drakar, który jeszcze długo tam punktu życia trwał, mógł długo obijać. Tymczasem wyłączyłem go. Tracę symbiont oczywiście za to też. Więc zabiliśmy Regara, a w konsekwencji u nas nikt nie zginął poza moim klonem. No i wycofujemy się. To jest kolejny trybut. Też bardzo ważny. Uważam, że wróg, podobnie jak w poprzednim przypadku, powinien sobie ten trybut odpuścić, bo znowu są bez jednego gracza. W ten sposób. No źle robię. Nie, ch- nie chcemy czegoś takiego robić. Uczmy się czegoś z takich błędów. Nie chcemy walczyć czterech na pięciu, tylko powiedzmy sobie tak, okej, niech oni sobie wezmą tą klątwę, dobra, stracimy może jedną czy dwie twierdze, ale przynajmniej nie zginiemy wszyscy i nie przegramy tego meczu, bo to jest bardzo, bardzo ważne i kluczowe. W pięciu mamy możliwości, żeby to jakoś odpuszczać. Wikingowie starają się jeszcze zabić mnie, ja, ja ich widzę, uczę się na swoich błędach, już raz mnie zabili, więc rzucam tutaj miny. I wchodzę na symbiota dopiero w momencie, kiedy, kiedy wikingowie decydują się na walkę, a nie wcześniej, żeby ich zniechęcić do tej walki, bo tak to by uciekali. No i w ten sposób tutaj wrega, presja na wrogach jest, wikingowie giną, Regar tu również zginie. Wspomagam go jeszcze symbiontem. Klątwa na przeciwnikach, więc wszystkie trzy twierdze tutaj stracą. Tutaj jeszcze Karazim dobije mi kolejnego wikinga. No i to jest push core, więc decyduję się, że wspomogę naszą drużynę i zrobię to, co powinien zrobić każdy Abatur, czyli przy, przyzywam muła i atakuję fort z łapki. Jeżeli tak nie robicie, to jesteście nubami i się na niczym w ogóle nie znacie. To jest must have. Nie, no oczywiście żartuję sobie. Illidan próbuje jeszcze mnie zabić, ale wykorzystuje y, ostateczną ewolucję, aby przejść dłużej. No i jest po meczyku. Mam nadzieję, że czegoś się tutaj wspólnie ze mną nauczyliście, jakieś tam wnioski, ja mam nadzieję, że też z, z tego wyciągnąłem. Jeżeli się podobało, dajcie łapkę w górę, zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, bohaterowie burzy, no i trzymajcie się do następnego odcinka.